No siema. Pytaliście mnie o Tamarillo, jak się ma. I tak wygląda. Liście dostaje coraz większe. Zaczynają się błyszczeć. Pąki kwiatowe wiszą. Tak wygląda. Oczywiście te suchary są do obcięcia, do skrócenia. Pieniek już naprawdę grubas, zdrewniały, zmierzymy go. 7 cm. Potężne drzewo. Przejdziemy do drugiego. A pokażę Wam, dzisiaj spadła skierniewicka. Tak wygląda owoc. Kwitnienie miała w tamtym roku w maju, czyli wisiała na krzaku 13 miesięcy. Idziemy do drugiego Tamarillo. Drugie wygląda tak. Jeszcze wisi owoc z jesieni. Wyjmowałem ze szklarni, były nowe przyrosty. Zabił. Drzewko zabiło minus 1,7. To już jest martwe. Minus 1,7 było na dworze i przemarzło. Liście lecą przy zerze, a roślina przy minus 2 umiera. Przemarza. Tu było drugie. Też posadziłem, spróbuję to wyrwać. Nie ma. To nie Tamarillo, to jest chwaścior. Martwe. Tak się ma sytuacja z Tamarillo. Gdyby nie ten mróz majowy, podejrzewam, że na tamtym już by wisiały owoce, już by wisiały grona pomidorów. Patrzcie, pokazywałem 2 dni temu Arunachalensis. Rozwinął liścia i widać idzie następny, żeby nie było, że ściemniam. Co 2-3 dni nowy liść, dlatego że te liście są krótkie, małe. Mało czasu potrzebuje na rozwinięcie liścia i wypuszczenie drugiego. Oczywiście jakby liść miał, jakby liść był metrowy, jak u Helensa, ten potrzebuje 5-6 dni na rozwinięcie, ale też ładniutki.
Tak się ma sytuacja. Arfakiana wkopana, tak jak mówiłem. Drugi dzień. Drugi dzień na słońcu, liście niespalone, czyli jest ok. Listek rozwija się, widać, że się rozwija tu w tym miejscu. Korzonki białe, zdrowe. Tutaj Ensete Leconchieti. Też listek wychodzi. Jest w porządku. Także Tamarillo jest bardzo delikatne. Niektóre banany są bardziej odporne niż ta roślina. Na przykład Lasiocarpa nie zmarzła, a Tamarillo zmarzło. Trzeba będzie to wyjąć z donicy. Mam już plantów. W tą donicę pójdą dziwidła i pałczychy. Także zagospodarowane będzie. Tak to wygląda. Pozdrawiam, hej.